Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, dawno nie było infa z nad Wisły, ale to głównie właśnie dlatego, że nad tą Wisłę nie jeździliśmy. Raz, bo tam była wichura, a potem było za zimno i nam się nie chciało troszeczkę, żeśmy się tak rozleniwili. Potem ja miałem bardzo dużo pracy w sklepie, więc chyba od miesiąca nie było żadnego materiału z nadwody, za co was bardzo, bardzo przepraszam. Oczywiście postaram się poprawić. Info z nad Wisły, zaraz zobaczymy, co tam nad tą Wisełką słychać. Niestety dzisiaj pływam sam, Jacka nie ma, nie ma czasu. No to co zrobić? No, najwyżej mu potem opowiem. A wy napiszcie ogólnie, jak wasze sukcesy nad Wisełką. No ja mam zamiar, póki jest tak ciepło, to cały czas tą Wisełkę katować. Lód chyba już jest po lodzie, ciężko powiedzieć, ale wiecie jak to jest z pogodą. Niby mamy ocieplenie klimatu, ale ja wcale się nie zdziwię, jak nas jeszcze taka zima zaskoczy, że to się w głowie nie mieści. Zobaczymy, no i widzimy się za chwilę na barce. A tutaj jadę z panem Jankiem, najstarszym warszawskim taksówkarzem. Pan Janek też jest wędkarzem, zawsze go namawiam tak, panie Janku, panie Janku, niech pan jedzie ze mną na ryby, ale pan Janek nie ma czasu, kurczę, ale pojedziemy co, nad Bug w przyszłym roku? Panie Janku, niech pan pomacha widzom, póki światło.
Tak, tak. Tak, tak, pojedziemy oczywiście.
No. Wisła płynie, jest na swoim miejscu, ale wy sobie nie myślcie, że ja w ogóle na rybach nie byłem, bo byłem ostatnio na żwirowni. Końc, okonek, ojejku. Okonek, jaki maluszek. No, puszczaj, puszczaj. No chodź tu. Hopa, o jaki ładny. Ale zobacz, jaki blady w ogóle. Z takich żwirowni to zawsze takie bladziochy. No puszczaj. O, ale bladzioch. Na enemy dziesiątki powiem trochę o koni. O żaden wyczyn, o koni jak o koni, ale brały bardzo fajnie. A przed mrozkami wybrałem się na sandacze. Akurat Jacek był na trociach, ale stwierdziłem, że się spotkam z kierownikiem, tym bardziej często piszecie: o, z łódki to każdy potrafi. Złów sandacza z brzegu. No to pojechałem i sobie złowiłem sandacza z brzegu. O!
Coś się teraz wyłączyło.
Nic nie szkodzi. Paluszkiem przyjedź.
Okej, jest wszystko. Fajny, ile? 6,5, dobre. Pod 7, no nie, 70 nie wiem. No.
Wiesz, on taki trochę kwadratowy, bo to jesień.
Tak, no z brzuszkiem one są wszystkie teraz.
Dobra, to co? Wodujemy? Gada.
Tak, tak, one są w dobrej kondycji teraz.
Jakie złe.
Brawo.
Dzięki. Tak więc było konie, był sandacz z brzegu, a dzisiaj może spróbujemy złowić jakiegoś sandacza z łódki dla odmiany, bo dawno nie było. Łódka jest, szczury jej nie zeżarły, musiałem z niej tylko <laughs> wylać wody i lodu trochę wybrać. To i co? No płyniemy. Zapraszam, moi drodzy, zobaczymy, co tam w Wiśle piszczy, jak to się mówi. Jak to mówią, dla tych chwil właśnie warto żyć, moi drodzy. Warunki piękne, cieplutko, kurde, ale frajda. Nie marzną przelotki, to jest najważniejsze. Nie no, rewelacja po prostu. Nie można sobie wymarzyć lepszych warunków i takie warunki chyba będą do 20 grudnia, tak słyszałem. Więc baja. A potem to już może przyjść dla mnie lód <laughs> i możemy łowić z lodu. No ja na pewno nad Wisłą do 20 będę tutaj siedział i łowił. Ach, kurwa! Ale miałem strzała. Ajajajajajajaj. Ajajaj. Kurna, ustawiłem się w totalnie randomowym miejscu, aby sobie elektronikę poustawiać, ale czasami nie trzeba, jak to mówią. Kurna, fajne branko. Nie była jakaś bardzo duża ryba. Typowe, jak to mówią, sandaczowe zamrzenie. Nie był to strzał taki listopadowo-grudniowy, który kij wyrywa z ręki. Ale jak na taką płytką wodę, to troszeczkę za ciężka guma. Zaraz spróbuję założyć troszkę lżej. Kurczę, ile tutaj mam? 14. No to nie, no to jest zdecydowanie za dużo. Ale było, to jest najważniejsze. Spróbujemy troszkę lżej, troszkę delikatniej opykać. Ja stanąłem tutaj, aby elektronikę porozwijać powolutku, chociaż o tej porze roku to już nie jest takie specjalnie potrzebne, przynajmniej jeśli ktoś się orientuje, ma więcej wprawy, potrafi wyczuć leszcze główką jigową, to je elegancko wyczuje, gdzie one stoją i będzie łowił, tak? Bo pod leszczami będą sandacze. Nie chcą twisterka? Dobra, zmieniamy z powrotem na enemy. Chociaż może znajdę takiego troszkę lżejszego huncwota. O Jezu, co my tu mamy, co ja tu nabrałem? Trochę nabrałem. O.
O, to będzie dziabąk, taki on jest w główce. O, na dziesiątce, czyli idealnie. To jest <laughs> moja ulubiona ciężkość główki na tą porę roku. Dziesiątka, siódemka. Jacek to klepie, ale trzynastką. No trzynastka bardziej rozsądny wybór, jeśli chodzi o enemy na tą porę roku, bo to jednak jest większa, mięsista guma, ale ja trzynastki będę, trzynastki, enemy, płotki, matusiaka, kikszady, piątki będę zakładał dopiero po zmroku, a w dzień to takimi średnimi gumkami będę leciał. Co ważne jeszcze, słuchajcie, no bo takim wskaźnikiem właściwie o tej porze roku, aby znaleźć sandacze, to najpierw trzeba znaleźć stado leszczy. Tylko oczywiście apeluję do was, aby się tych leszczy nie szarpali. To wprawny spinningista sobie spokojnie z tym poradzi, tu się nie ma co czarować. Jak ktoś będzie chciał szarpać ryby, to będzie szarpał ryby. Na jakie miejsca? No kurczę, no już takie totalne spowolnienia nurtu, woda prawie stojąca, właśnie w jakichś zatokach. Mogą to być takie równe, rozległe płanie, ale mówię, z bardzo wolno płynącą wodą. I jak znajdziecie tam białoryb, to na pewno też będą sandacze, bo ja podejrzewam, że one już są teraz już pogrupowane w stadach. No jak się je znajdzie, no to kurna, to bingo, jak to mówią. I wiem, że chłopaki znajdywali takie miejsca i łowili przy naprawdę minusowych temperaturach. Mi się nie chciało ruszać, ja mówię, byłem przed mrozkami, a oni te sandacze klepali tutaj po nocach. Jeszcze już kra zaczynała iść, czyli było tak naprawdę na minusie. A oni dalej łowili fajne ryby, moi znajomi. No. Tylko ja tak widziałem, że spokojnie, jak mówię, zeszło mi się z tym, że miałem dużo roboty, to odpuściłem. No teraz to ta pogoda jest to taka, no jak tu się teraz nad wodę nie ruszyć, powiedzcie, kurde no. Najfajniejsze 2 tygodnie łowienia sandaczy przed nami. Najbardziej efektywne, najgrubsze, silne ryby tłuste. To czy dzisiaj coś złowię? Nie mam żadnego pojęcia, ale jak nie złowię dzisiaj, to popłynę jeszcze jutro. Tyle. Teraz sobie poglądam miejscówki, popływam troszeczkę jeszcze póki widno. Popatrzcie, jak się układa woda. A na noc już się ustawię w jednym miejscu. I jak to mówią, będę czekał. Zobaczymy, czy się doczekam. Loteria, loteria, moi drodzy. Zobaczcie, ile białorybu się poustawiało już. Widzicie? Ale tego tu jest. Po lewej stronie i pod nami. Leszcze widać po cieniach.
Kurczę, no powiem wam, że jak na razie lipa stoi w niezłym miejscu, ale nic się nie dzieje. No oprócz tego puknięcia się zawidnego, ani widu, ani słychu sandaczy. No ale no co, no jest jeszcze bardzo wcześnie, bo dochodzi 18, a zazwyczaj ryby zaczynają brać od 20, więc jeszcze coś się może wydarzyć. Potem godzina 23 moim zdaniem jest zawsze najlepsza, potem pierwsza w nocy. Niestety dzisiaj tak długo nie mogę zostać, bo umówiłem się na rano z laską na godzinę 6 na zimnego ultralighta. No więc no, a jeszcze trzeba będzie chwilę pospać. Kurczę, no troszeczkę wczoraj przestrzeliłem, moi drodzy, bo nie spojrzałem, że woda idzie do góry i to szybko. Nie są to najlepsze warunki do łowienia z łódki. Lepiej byłoby z brzegu chyba zaatakować, tak mi się wydaje. O, zresztą sami napiszcie, jak wam te łowienie sandaczy idzie. A tutaj już jest Marcinek,
Witam.
ultralightowy spec. No i przyjechaliśmy na taką, można by powiedzieć, no wręcz górską, wartką rzeczkę. No i będziemy tutaj z ultralightem rządzić, tak?
Tak, dokładnie.
Co tu dla nas przygotowałeś, opowiadaj. Co będziemy łowić?
Będziemy wszystko, co się da.
Wszystko, co się da. Ale z tego, co Marcin mówił wcześniej, to głównie nastawiamy się na kleniki. No i mamy tutaj ciekawostkę, bo mamy boksika od MR Batesa. I w tym boksiku jest troszeczkę nowości i chyba od tych nowości właśnie zaczniemy. Otworzysz mi, Marcinku?
Ci może pomogę właśnie.
Pomóż, pomóż. A, tutaj jest miara, Marcin.
Matomiarka, jak będę mierzył, to 60 taki.
Pokaż te klenie ogromne. Pięknie to jest.
Bardzo ładna matomiarka.
O kurde, ale tu jest wszystkiego dobra. Ale czego szukam? Szukam kurwinek. No może troszeczkę inaczej, bo tutaj Krzysio MR Baits przygotował nam taką nowość. O, to jest to. Wyciągaj.
Na rybek sandacza, tak?
Na rybek sandacza tutaj wysypuj. 2,5 cm to jest nowość. Też uzbrojony już od razu w główki wolframowe.
No wyłaź.
I od tego zaczniemy. A jak na rybek nie będzie działał, to mamy tutaj larwy ważki, larwy żelenicy, inne rzeczy. Mnie oczywiście <laughs> enemy trzynastki najbardziej by interesowały i sandaczowe łowienie, ale to jeszcze się dało. O kurde, ale fajne. To ja sobie tego czerwonego wezmę.
No dobra, czyli losowanie robimy, żeby było sprawiedliwie.
Tak, losowanie też wylosowałem czerwonego, bo czerwony to mój ulubiony jest. Co?
Dobra, to ja biorę żółtego. Albo nie, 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 nie.
Żółtego bierzesz?
Tu jest taki perełka.
Perełka. No i dobra. No i zaraz zobaczymy, czy coś się uda nam na te ultralighty wylosować w wodzie.
Mam. Mam rybę. Ale chodzi w tym nurcie chyba pstrąg. To pstrąg? Nie, klenik, zobaczcie. Tak, czy bolenik? Ale jaja. Bolenik. Pięknie. No, uciekaj, bydlaku. Haki bezzadziorowe, jak to na wodzie górskiej, więc jest ok. Marcin, złowiłeś coś? To bierz się do roboty. No i co, no i co? Puknie coś? Jest, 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 następny, ale wariactwo, ty! Spadł. Jest, jest. Bardzo delikatnie wzięła. No, zobaczymy co to. Ale pięknie chodzi. Ale to jest zabawa, słuchajcie. Ojejku. W tym nurcie jak zwariował, kurde. Na razie ja miałem 3 ryby, Marcin jedną, ale mu spadła. No mam jedną wyjętą, więc prowadzę. Ale co by nie mówić, moi drodzy, no górskie rzeki wymagają troszeczkę doświadczenia, troszeczkę finezji. Trzeba się orientować w tym, co się robi. No wiecie, no, młodość kontra doświadczenie po prostu. O, może tu będą większe klenie, no bo trzeba jakąś większą rybę po prostu złowić i tyle. O, może tu? O, dobrze. Ale wjechała fajnie. To jest właśnie super w Mormiksie, że nie trzeba rybek zacinać. No, elegancko, zapyszczek, klenik? Nie, chyba znowu boleń. Skąd ich się tu tyle nabrało? Mam rybę! Mierzyć ją? Chyba nie. O. No taki z 5 dych, no. O kurde. Ale strzelił. Ładnie, dwa strzały były pod rząd. Większa ryba teraz. No to już nie są żarty. To już nie są żarty. Już mamy piękną rybę. Kurna! Spadła. Mm. Co? O, jaki szatan. Chodź no tutaj, kolego. Co tak wariujesz? A, mamy. Kim ty jesteś? Pokaż się, ej. Ładnie złapał w pyszczek. Kurde, moi drodzy, zobaczcie. Ale tego przybysza dawno nie widziałem. Czy przybysza, on tu mieszka. Zobaczcie, jaka certka fajna. I zobaczcie, fajna. I co najważniejsze, drapieżna certka. <laughs> Myślałem, że to lipień na początku. <laughs> Ole, ale jak szarpnął. Sio, sio. Dobry, dobry buncol. Oj, i tu chyba by się już podbierak przydał. O, jaki piękny. Ale piękny. Spójrzcie, są kropki? No nie ma kropek niestety. No, fajnie. Duża ryba. Trzeba iść do niej na dół niestety. Moi drodzy, o takie górskie rzeki walczyliśmy. Jest boleń. No. Kurde, fajny. Boleń! Zobaczcie, już z taką rybą to można... Oj, już uciekła. Ale z taką rybą to już można pozować. Fajna zabawa, super łowienie. No Marcin miał bardzo dobry pomysł, aby pojechać właśnie na pstrągi. Szkoda, że nie biorą. No to mnie łowienie takich niedużych rybek troszeczkę nudzi, moi drodzy. Bo ja bym wolał... No, wczoraj miałem tak, że <laughs> pływałem przez parę godzin i miałem jedno branie właściwie, ale no wolę mieć te jedno branie i przyfasolić dużą rybę. Ale oczywiście nie zniechęcam nikogo, jak ktoś lubi się bawić ultralightem, łowić takie rybki, pipki, no to kurde, no czemu nie, jak najbardziej. Ale moi drodzy, tu jest naprawdę szansa na potwora, bo coś wam pokażę. Tu jest zapora, my oczywiście siedzimy 50 metrów od tej zapory i tu podchodzą również trocie, moi drodzy, i tu się zatrzymają, tu naprawdę można przywalić kosmiczną rybę. O, już, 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 od razu siadł. Natychmiast. No widzicie, no, oj, spadł. Nie no, muszę wam powiedzieć, że naprawdę świetnie się, kurczę, dzisiaj bawię tutaj. Dlaczego w ogóle dołączyłem to do INFO ZNAD Wisły? Bo tak naprawdę to jest przyujściowy odcinek tej pstrągowej rzeczki do Wisły. Już wam go pokazuję. Tu za plecami mamy Wisłę, a Tutaj proszę bardzo, piękna górska rzeka. No w tym miejscu, to już taki jest odcinek bardziej nizinny. Ona oczywiście zwalnia. Nie mogę wam powiedzieć, jak ta rzeczka się nazywa, bo Marcin prosił, aby tego nie mówić na YouTubie, bo po prostu wszyscy będą wiedzieć. No ale jak znam życie, to jakiś złośliwy widz i tak napisze i miejscówka będzie spalona. Trudno, ale z drugiej strony ja wam nie żałuję. Bawcie się, kurczę. Taki ultralajcik to jest metoda dla dzieciaków, dla początkujących wędkarzy. Nie tylko oczywiście. Kurde, bawcie się, wyławiajcie tą biomasę, ja wam będę żałował. Nie, nie będę wam żałował. Jakoś rybacy na Włocławku sobie nie żałują, tak? <laughs> To ja będę widzom żałował rybę złowić, nie no, komedia. Tak więc łówcie, łówcie, bawcie się, wypoczywajcie nad wodą. Jest Marcinek. Jak Marcinek?
Jestem. A fajnie, fajna zabawa, cały czas są jakieś brania.
Ile złowiłeś rybków?
Dwie.
Dwie, no to pięknie, to gratuluję, kurczę, to nie jest źle, ale jakieś ryby z zębami, czy białe ryby?
Nie no, raczej bez zębów.
Ale co, bo te krąpie są takie wredne.
Krąpik i jeden mały klenik.
Właśnie, ale kurna, obiecałeś pstrągi, lipienie, woda obiecująca, ale pewnie sandacze wyżarły te ryby po prostu i dlatego jest ich tak mało.
No i jeden mi się przy brzegu klenik zerwał. No tam te latające sandacze.
A, latające, no tak, czarnoskrzydłe tak zwane. No dobra, to co, łowimy dalej, tak? Może jeszcze coś, bo powiem wam, że mi to tak, wiecie czego mi brakuje? Mi brakuje właśnie takiego jeszcze jakiegoś okonia złowić, jakiegoś klenika złowić. Zaraz popróbujemy, troszeczkę ciężej.
Bolenia już złowiłeś.
Boleni złowiłem 3 sztuki.
3?
No.
To ładnie.
Jeden był taki normalnie, wymiar musiał mieć. Ile teraz boleń? 45 czy 40?
45?
40, tak? Napiszcie, bo ja nawet, słuchajcie, ja nawet nie wiem, ja nigdy bolenia nie zabieram, nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Ale tak jak wam mówiłem na live w przyszłym sezonie, zrobimy sobie ranking ryb słodkowodnych, jeśli chodzi o smak, bo cały czas narzekacie, że nie ma serii w trasie dosyta, więc ja tą serię zrobię, będziemy łowić różne ryby, na przykład klenika, jazika usmażymy, spróbujemy, czy ta ryba jest smaczna, czy warto się nad nią pochylać, czy nie, bo ja czasami niektórym mówię, klej niedobry, a ktoś mówi, jak nie, klej niedobry, marynowany albo faszerowany jaziem, pyszny. Więc to będziemy próbować, czy to jest prawda, czy to jest tylko taka pazerność. To wszystko sprawdzimy. Dobra, nie ma co gadać, bierzemy się za robotę, łowimy. Kurczę, się zastanawiam, co tu jeszcze... No to, <laughs> do tego to nawet nie mam wędki. Zastanawiam się, co tu jeszcze... Zastanawiam się, co tu jeszcze można by użyć. To są larwy. Strasznie tym gwoździem chciałem łowić. Na rozerwę już to. Zobaczcie. To są gwoździe w nowych kolorach. I tu jest taki fioletowy gwóźdź z celowniczkiem. No to na okonie to będzie sztos. Kurczę, no okonki nie chcą za bardzo pukać niestety. No ale one chimeryczne. Nie zawsze pukają.
Zaraz spróbuję jeszcze inną przynętę założyć. Jest, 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 jest. Normalne branie, tak jak trzeba. Co to takiego będzie? Co wylosowałem? Bolenia kolejnego. Czy klenik w końcu? Bolek.
O, klenik.
Klenik?
Czy to... Nie.
Boleń. Jaki?
Myślałem, że klenik na początku.
No właśnie, też tak myślałem. Założyłem troszeczkę większą przynętę, bo założyłem kopytko 35 i na trochę cięższej główce. Myślałem, że może większe ryby jakieś będą brały, no ale jak widać to samo. No i co to takiego? No, krąpik. Ale nie trafił. Albo się przepiął. Pewnie się przepiął, co nie? Marcin, kurczę, wojuje tą larwą, nieźle. A weź mi też taką larwę daj, ja sobie spróbuję.
W tym kolorze?
Nie, w jakimkolwiek, tylko mniejszą.
Dobra, zaraz poszukam.
Może być biała. Dobra. To jest. Kurwa, spadł. To by też spadł? Spadł ci.
Tak.
Kurna.
To jest ładnie?
Co? Widziałem, no. No, larwa też daje radę. Też na to biorą. Tylko że podejrzewam, że na larwę to będą same krąpie. Piękna to była zabawa, ale dochodzi 9, trzeba jechać do roboty. Przynęty z boksa działają fajnie. MR Bites się postarał. Link do boksa wam zostawię w opisie i w pierwszym komentarzu. Masz się dosyć, Marcinku, co?
Tak, za krótko.
Za krótko, za krótko.
Ale coraz bardziej teraz brały, nie?
No, jakoś tak.
Rozkręciły się.
Oczywiście z pstrągami, z trociami to żartowaliśmy. To nie jest odcinek górski, jest to odcinek nizinny. Trocie może by tu były, ale wiecie, zapora we Włocławku im przeszkadza. A niedługo będzie mi niestety przeszkadzać jeszcze zapora w Siarzewie, no ale co zrobisz? No, tak więc to na dzisiaj koniec przygody. Widzimy się niebawem w kolejnym filmiku z nadwody albo na live'ie. Trzymajcie się, cześć.
Papa.